Na koniec jeszcze przygotowaliśmy tu wspólnie taką małą niespodziankę dla Simona i Salonu na urodziny. Jeszcze jedna piosenka. I ja bym prosił, jeśli ktoś chce mi pomóc zaśpiewać refreny tej piosenki, to zapraszam tu do mnie na scenę. Simon, nie wiem, czy ty ją znasz, ale ty jesteś ten sam rocznik co ja, a ten sam rocznik zna te same filmy, te same bajki, więc może ci się ta piosenka przypomni. Jest to piosenka urodzinowa, jak najbardziej, więc nadaje się, żeby zaśpiewać ją z okazji salonu. Ponieważ ona jest w inostrannym języku, dlatego powiem, że no ona jest po prostu urodzinowa i wyraża żal i smutek, że urodziny są tylko raz w roku. Są jeszcze imieniny, to prawda, ale na imieniny ci zaśpiewamy drugi raz. Natomiast, no, teraz będzie piosenka urodzinowa.
Czekaj, czekaj, Witek!
Tak, słucham, a zapraszam chętnych jeszcze. Pozwoliłem sobie wpleść do tej piosenki taki malutki motywik, to znaczy on mi się sam wplótł i przez kilka dni nie wiedziałem, skąd on jest, ten motywik. Dopiero mnie ktoś uświadomił, że to z Młynarskiego, <laughs> ale już go zostawiam, bo on jest taki fajny. Пусть бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И неясно прохожим в этот день непогожий, почему я веселый такой. Я играю на гармошке у прохожих на виду, к сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году. Прилетит вдруг волшебник в голубом вертолете и бесплатно покажет кино. С днем рождения поздравит и, наверно, оставит мне в подарок 500 эскимо. Я играю на гармошке у прохожих на виду, к сожалению, день рождения только раз в году. К сожалению, день рождения только раз в году.